Cześć, ja jestem Karla, to są Simsy i w dzisiejszym odcinku nie wiem, co będziemy robić, w sensie na pewno Danita urodzi dziecko, tak obstawiam, chyba w środę, coś około, więc jeszcze 2 dni zostały. I może Cruzowi Szanice się umrze. Nie wiem, czy Kornel to nie ma przypadkiem... A nie, jeszcze trochę ci tam zostało, to nie będziesz miał urodzin, ty chyba też nie masz urodzin. A ty niedawno miałeś urodziny, w sumie ty chyba będziesz dzisiaj się stawała tą dorosłą. No to takie plany na dzisiaj mam dosyć zwykłe. <laughs> No dobra, to u Alfiego chyba musimy się zająć troszeczkę znowu tymi jego umiejętnościami, żeby dążył sobie do swojego celu życiowego, do spełnienia. Ty masz, aha, ty miałaś to malowanie i to pisanie, to idź sobie tam ćwicz, a ty co? Ty w sumie mógłbyś tutaj prysznic i może gotowanie, weź sobie najpierw ogarnij. Chociaż tu mamy chyba w lodówce pełno jakichś różnych różności, co nie? A, bo ty chciałeś się tego przepisu nauczyć, ale jeszcze ciągle nie możesz. No dobra, no to ucz się tego gotowania. Co tam dalej? Szanika i Cruz przeszli sobie na emeryturę, także oni nie mają totalnie nic do roboty, ale niedługo pewnie umrą, więc w sumie mi to tam obojętne już. Bo ty byś chciał pójść na film, a ty? Ty byś chciała, aha, że Allegra wącha twoją dłoń, fajnie. A gdzie jest Allegra? Pije chyba, tak? No. No dobra, no to weź tutaj chodź do tego konia, możesz w sumie wyszczotkować. I daj jej obwąchać tą dłoń i tam jeszcze, nie wiem, możesz mówić do niej czy coś. Ty jak chcesz pójść na ten film, nie skacz do wody, tylko chodź, pójdziemy na film jak się da. Aha, o 17. A to zaraz w sumie, bo jest praktycznie 16, więc akurat zdążysz sobie coś tutaj przykąsić i może jeszcze weźmiesz sobie prysznic i powinieneś się tam udać, żeby pójść obejrzeć ten film. Ty ćwiczysz, fajnie, a Doris tańczy. A Doris to coś te? Aha, 20 książek chciałaś przeczytać, no to idź sobie coś czytaj. Jak masz takie pragnienie, czyli wszyscy wiedzą, co mają robić, fajnie. Dobra, Cruz, jest 17, to chodź sobie idź na... Wybierz się na film. Dom bez drzwi, może. Zobaczymy.
Czy fajne było, czy nie. No i co, Alfie, możesz się tutaj nauczyć w końcu? Nie możesz? No kurde, czyli co, 8. poziom musisz mieć tego gotowania. Dobra, weź to skończ na razie. Chodź tu u siebie, się zgarnij trochę. Z kimś przydałoby ci się pogadać, to w sumie możesz do swojej kuzynki, tak? To jest chyba kuzynka, no kuzynka dla siebie, to weź z nią tam sobie pogadaj czy coś, co byś chciał. Kuchenka warty co najmniej 1000, ale my mamy chyba całkiem dobrą kuchenkę, więc wiesz, nie będziemy szaleć. No i co, Doris? Aha, spełniło ci się to, żeby przeczytać te 20 książek. No to fajnie, to w sumie nie wiem, co możesz teraz robić ze sobą. Cel życiowy spełniłaś. Żadnych jakichś takich...
Zorbal, Shubi Vazorble.
Mieć majątek przekraczający. No dobra, no to w takim razie będziecie się tutaj bogacić. Aha, mamy zepsuty komputer, no to wezwijmy sobie technika naprawczego i w sumie to tak sobie ostatnio myślałam, że moglibyśmy tutaj zostać jakimś wspólnikiem czegoś, nie wiem, może do spa, jak się da. Tutaj chyba, nie, zrób sobie tatuaż. Aha, tu jest zostań wspólnikiem, dobra. No to zostajmy sobie. W sensie niech Szanika sobie tam zostanie.
Nubs Babaga.
Krusty, już tam wracasz z tego filmu i co, i podobało ci się?
Zub Jahani Moth.
Nie ma nic takiego konkretnego o tym filmie, więc chyba był dobry, tak sądzę. Albo po prostu średni. O, świetnie, zaczęliście sobie rozmawiać, tylko może nie w toalecie, bo jak ktoś tam będzie chciał skorzystać, to mu zablokujecie dostęp, nie?
Ah, Midor.
Więc proszę was, Alfie i Doris, o wyjście, o opuszczenie lokalu. <laughs> Ale rzeczywiście możecie sobie troszeczkę tutaj porozmawiać, czemu nie?
Zeeb, Sasha Mike.
Kontakty macie całkiem spoko, ale nie zaszkodzi tego poprawić, prawda? U, Szanika, jakie ładne!
Clark.
Wow! W sumie by wam tutaj gdzieś... Aha, takie samo chyba macie? Nie, mają coś innego. Ale w sumie mogłabym im tu powiesić takie drugie. Czemu nie? Tylko, o, no dawaj, dawaj, dawaj. O, nierówno. Ale równo chyba nie będzie. Tu się nie chce, bo drzwi, więc dobra, niech będzie tak i tak tego nie będę widzieć, także
Ah.
może tak być. No, Doris chciałaby 30 książek przeczytać. Dobra, mówisz, masz. Nie wiem, czy tyle mamy. Najwyżej się pójdzie coś kupi, ale twoje życzenie jest dla mnie rozkazem normalnie, nie?
A ty dzisiaj pracujesz? Pracujesz, za 4 godziny idziesz. Ja miałam się przez weekend zająć twoimi raportami. Jak zwykle zapomniałam, co nie? <laughs> Nie wiem, nie chce mi się tych raportów robić. One są strasznie uciążliwe. O, jaki piękny obraz tutaj nasza Danita namalowała. Ale no, sprzedajemy, bo w sumie nigdzie nie będzie pasował. Idź sobie dalej malować, bo w sumie nie masz jakichś potrzeb, więc możesz sobie tam zdobywać te umiejętności. A bo ty chciałaś jeszcze do spa pójść. Tak w ogóle to ja się tak tutaj zastanawiam nad przerobieniem tego pokoju na pokój dziecięcy, bo w sumie gdzieś to dziecko musi być. A oni pewnie przejmą sobie tą tutaj sypialnię po Eli, bo tu jest, w sensie oni już tutaj śpią, więc no jak gdyby to jest już ich sypialnia, tylko muszę tam dopracować kolory. Ale ja chciałam, żebyś ty poszła sobie do spa. Nic nie będziemy robić, spadać. Nie wiem, może masaż? Głęboki na przykład. O, już? Dziecko tak szybko? A ja myślałam, że w środę, a rzeczywiście, a może we wtorek? No dobra, no to skoro tak, to w takim razie do szpitala leć. Skoro już jesteś gotowa. Alfie zaraz też powinien chyba, no, też leci tam do szpitala, tak, albo nie. Stwierdził, że jednak będzie oglądał telewizję. Wszyscy w ogóle przestali chyba robić to, co robili, tak mi się wydaje. Nie no, w sumie Shanika maluje tak, jak malowała. Okej, mamy chłopca. Czyli muszę pomyśleć nad jakimś imieniem, więc pewnie skorzystam z pomocy internetu <laughs> i z generatora imion. Okej, także będzie Gary po prostu. I czy to będzie jedno, czy będzie... Dobra, najpierw trzeba cechy wylosować. Niespokojny sen i niechluj. Może jeszcze raz? Dobry samotnik, samotnik niezdarny. Niezdarny mógłby mieć po Alfim, ale ten samotnik to nie wiem. Dobra, ostatni raz. Nie. <laughs> Szalony, odważny. Nie. Śpioch artysta? Nie. Nic mi nie pasuje. Dobra, niespokojny sen i niechluj, niechluj, a tak jak było za pierwszym razem, niech będzie. Okej, i mamy jedno dziecko. Dzisiaj mamy sobie chłopca. Alfie, wracasz do domu? Wracasz do domu, dobrze. Czyli w sumie Alfiemu się spełniło, bo on chciał mieć syna, więc syna ma. Okej, proszę bardzo, zrobiłam pokoik taki zielony, mocno bardzo, nie wiem czemu. W sumie to nawet nie wiem. Aha, ty lubisz różowy. No, przepraszam, wskazałam cię na zieleń.
Także no, a to... Kornel, ale ja wiem, że to... Aha, on chciał oglądać łóżeczko, co z tego? Nie będziesz miał tyle wnucząt, zapomnij. One się tu nawet nie zmieszczą, także chłopie, weź się ogarnij, co? Ty idź lepiej sobie tam ćwiczyć, okej? A ty weź się tu trochę tym dzieckiem zajmij, może, nie wiem. Czy ty jesteś głodny? Jesteś głodny bardzo mocno, to daj mu butelkę w takim razie. A potem to w sumie możesz sobie... A nie, musiałabyś jeszcze skorzystać. A jak sobie skorzystasz, to w sumie będziesz mogła sobie dalej tutaj malować. Aha, Alfie się myje, dobra. Doris czyta tak, jak miała czytać. Shanika przygotowuje jakieś nie wiem co. Co ty robisz? Zaraz się pewnie dowiemy. A ty bierzesz prysznic, ale nie wiem czemu. Ćwiczyłeś czy coś? W każdym razie ja bym może tutaj zaprosiła tego naszego, w sensie nie naszego, tylko wnuka Shaniki i Cruza. Niech on tu przyjdzie, bo ciągle nie możemy go zastać w domu. Więc niech przyjdzie do nas po prostu. Aha, nie ma teraz ochoty przychodzić. A jak nie masz ochoty przychodzić do dziadków? To halo, no jak ty to tak? Ja cię tam zaraz ci dam. Aha. No dobra, bo nikogo tam nie ma. <laughs> Nie czaję, po prostu nie czaję. Doris chciałaby urządzić przyjęcie, więc w sumie można by urządzić. I tak nie mają za bardzo tutaj nic do roboty ci ludzie. Więc czemu nie? Ty tam o ten ogródek dbałeś? Aha, coś tu nam, cebula nam chyba umarła. Ups, mówi się trudno, żyje się dalej. Aha, i nasze płonące owoce też chyba sobie wzięły i dednęły. No trudno. Dobra, Alfie, mógłbyś w sumie coś tutaj podać, bo nam się powoli kończą tam zapasy tego jedzenia. Także z jakieś 3 potrawy możesz zrobić, to sobie przy okazji podniesiesz te punkty gotowania. Ty mogłabyś właśnie wstać, bo to już czas najwyższy, jak tam dziecko. Aha, będzie zaraz trzeba się pobawić, no to jak Danita sobie tam zje, weźmie prysznic, to się tym dzieciakiem zajmie. Shanika tam się... Co?
Chondala.
Jak to Aha, bo tak, bo ona jest schludna, a tu jest brudny kibel, który ona miała wyczyścić. Nie wiem czemu nie wyczyściła, nie mam pojęcia. No może zaraz to zrobi, a jak nie, to pokojówka to zrobi.
A potem sobie będziesz malować, tak jak zwykle. Krus tam się zajmuje konikiem, Kornel sobie zdobywa logikę. Doris czyta, ale w sumie Doris... A nie czyta, ona po prostu <laughs> siedzi na tym krześle. Także mogłabyś tutaj swoim wnukiem się zająć, bo jeszcze się nim nie zajmowałaś, także weź się tam trochę pobaw i trochę tam pościskaj to dziecko.
Oh.
A potem możesz je włożyć do kojca i wrócić sobie do swojego czytania książek.
Oh, Nubu. Gipsy?
Bo tutaj jeszcze 8 książek musisz przeczytać. Chociaż może w sumie poszłabyś do tej księgarni i sobie po prostu, to jest biblioteka, to jest księgarnia. I kupiła sobie jakieś tam książki. Przy okazji też może kupisz jakieś przepisy dla Alfiego z niższego poziomu, to będzie mógł się ich nauczyć. Także leć tam. Proszę bardzo, 7000 poszło. Także możesz sobie... Aha, od razu będziesz coś tam czytać sama. No dobra, no to sobie tam czytaj, a ja tutaj poprzekładam te książeczki. Oj, widzę, Alfie, że ty tu już ledwo co zipiesz, jesteś bardzo zmęczony. Nie wiem, czy zdąży ten ostatni przepis jeszcze też się go nauczyć. Jak nie, to po prostu niech idzie spać i niech wypoczywa. Chyba jednak nie dał rady. Czuł się zbyt zmęczony. Bo on też jakoś tak w nocy wstał i nie do końca się wyspał, bo tam dzieckiem się zajmował w nocy, tak mi się wydaje, więc no dobrze, niech idzie tak wcześnie spać. A, bo ty masz urodziny, no tak, racja. Gdzieś tam w podświadomości pamiętałam o tym, ale jakoś też z drugiej strony stwierdziłam, że nie chcę robić przyjęcia. Dopiero może zrobimy przyjęcie, jak tutaj nasz Gary będzie sobie stawał się tym dzieciakiem małym. No i znowu muszę ci tutaj robić te makeovery i takie różne tam. Ale to potem się tym zajmę. Tobie tu niewiele już brakuje do tego sportu. A to ja sądzę, że ty pójdziesz sobie troszeczkę jeszcze, Kornelu, poćwiczysz. Tak, może weź bez potu sobie poćwicz, a potem sobie pójdziesz spać. Chociaż w sumie nie będzie tak późno chyba, to jeszcze może tutaj pogra trochę w te szachy, bo szachy też musi tutaj sobie ogarnąć do roboty. Przydałyby się też te raporty, ale po prostu unikam tego jak ognia, naprawdę. Nie chce mi się robić tych raportów. Czekam, aż on przejdzie na emeryturę, nie? <laughs> Bo ten młody to chyba... No właśnie, bo teraz ma jeden dzień, więc w zasadzie chyba w czwartek teraz będzie miał urodziny, czy jakoś tak? Nie wiem. No zobaczymy. Ty to mógłbyś jednak coś zjeść, Alfie, wiesz? Bo tak położyłeś się na głodnego i tak jakoś... No średnio to widzę. Świetnie, moja gra znowu po prostu... No, robi to, co robi, jak widać. O, Cruzowi się zachciało nauczyć gotowania. Tak w sumie to spoko, bo ty nigdy chyba nic nie gotowałeś. Także możemy ci tutaj spróbować coś ogarnąć. Dzieciak, aha, towarzystwo, jeść i w ogóle. To w sumie babcia się może tobą zająć, bo w sumie babcia nie ma co robić. U, w końcu Kornelowi udało się 10. poziom ogarnąć sportu, nie? Czy tam, jak to się nazywa? Sport, po prostu sport, okej. Bo w każdej części to jest inaczej nazwane, nie? Kondycja, sprawność fizyczna, sport. No, widzę, że Alfie wstał i... Ale czemu chcesz ją wypuścić? Przecież ona umie sama wyjść. Dodatkowo, o, konika trzeba zadbać. Bo konik sobie nie radzi. To zaraz tam to ogarnę wszystko. Weź ty, Alfie, się... Chociaż może wiesz co, chodź tutaj. Weź ten prysznic tutaj. I... Czego ty się tam ostatnio uczyłeś? Ten z tekstofu chyba. Weź to doczytaj do końca. I się potem z koniem będziesz bawił. Tylko koń to najpierw dobrze by było, jakby skorzystał. Czy ja ci mogę dać? Siusiaj? Nie, nie mogę ci dać. Musisz sam sobie ogarnąć, czy chcesz siusiać. O, Gary ma dziś urodziny. Okej, to w sumie można by urządzić sobie przyjęcie takie. Takie zwykłe, nie wiem, a może urodzinowe. A, Danita, bo ty nie telewizor, tylko chodź no tu sobie zjedz hot doga z tofu. Cruz, nie. Nie. Panie. Pan też tu może sobie zjeść, o, naleśnika, czy gofra, czy nie wiem, co to tam jest. Weź sobie to zjedz. Te ryby to w sumie można tutaj schować, to będą na potrawy przyszłe i idź sobie pan wędkuj potem. O, proszę bardzo, bo ty tam coś chyba chciałeś. No właśnie, 10 płotek i chciał złowić wspaniałą złotą rybkę. Także niech sobie tam łowi, a ty jak zjesz śniadanko, to idziesz pisać, bo masz jakąś książkę, to ją tam napisz, a potem poprawiaj swoje umiejętności.
No i dobra. I wszystko zaplanowane. Ty długo tam jeszcze będziesz to czytać? Nie, chyba już kończy w sumie, nie? Tutaj no, już prawie kończę tą książkę, to zaraz tutaj ogarnię to przyjęcie. No, już się zrobiła 15, nawet nie wiem kiedy. To tak na 17 sądzę, że ogarniemy to przyjęcie, bo wcześniej się chyba nie da. Dobra, kogo by tu zaprosić? Może zaprosimy jakichś takich ludzi, co skorzysta ten, jak mu tam... Czekaj ta. Kornel, to porobi te raporty. Zresztą i tak nam pewnie wbiją jakieś randomy. Dobra, 6 gości może być. Okej. Dobra, schodzą się goście, tam chyba widziałam. W sensie komunikat mi mignął. I więc zaraz będzie tutaj trzeba... Co? Dlaczego mamy 18 tysięcy rachunków? W sensie wcześniej mieliśmy... Nie, jakie 1800? Jakie 18 tysięcy? Weź, Karla, po prostu naucz się czytać. A, bo to może dlatego, że zostaliśmy tymi tam wspólnikami. Możliwe. Mogło tak być, po prostu. Zaraz tutaj powyciągamy żarcie, żeby nam nie marudzili, że nic nie podaliśmy. Proszę bardzo, hamburger wegetariański, niech będzie no surówko, weź się, podaj. I nie wiem, co tu jeszcze. No i zapiekankę weźmy. To takie chyba imprezowe, nie? <laughs> Dobra, także ty ogarniasz tamtego dzieciaka, to ogarniaj. Ty ogarniasz jeszcze swoje książki. Tutaj wszyscy mi ćwierkają do wszystkich, że poznajmy się lepiej, doceniam simów, coś tam, coś tam. O, i coś nam przynieśli, jakąś galaretkę z masłem orzechowym. No dobra, to możemy sobie spróbować. Zobaczymy, czy nie otrute. Szanika w międzyczasie skończyła malować, bo ona tutaj praktycznie cały czas maluje. Żeby były jakieś tam dochody, żeby tam im się wszystkim pospełniało to pragnienie, że ileś tam majątku. No, jeszcze trochę będziemy chyba to spełniać, tak mi się wydaje. Bo ostatnio sporo wydaliśmy na zostanie wspólnikiem. Czekajcie, bo tam było coś mowa, że raz w tygodniu, tak? Aha, ale jeszcze nie mogę chyba tego jakby zebrać. Oho, oho. No to świetne przyjęcie, słuchajcie, no. Szanika sobie umarła. Se wzięła i dednęła na przyjęciu, nie? No dobre. O, i teraz biedny ma złamane serduszko, bo mu żona umarła. Ej, ale gdzie jest ten grób? Aha, tu jest ten grób, dobra. To będzie trzeba go zaraz tam przenieść jakoś. Nie mogę jeszcze?
Gro. Please. Dobra, bo to miały być w ogóle urodziny tego młodego. A ja nie wiem, za ile on sam by sobie tutaj dorósł, bo już w sumie dostałam to powiadomienie, że dziś są jego urodziny. Więc jak nie wiem, tak do 23 może, chociaż nie wiem, może... No, zaraz najwyżej kupię mu tort i zrobimy te urodziny. No i dobra, i chodź mu tutaj zrób urodziny.
Vochi da.
W końcu to jego przyjęcie. Nie ma to jak robić przyjęcie dla niemowlaka. I Kornel będzie mu pomagał, no dobra. A ty, Krus, nie zamierzasz umrzeć? Młodszy jesteś od Shaniki? Może rzeczywiście był młodszy, nie wiem. Nie, 100 lat. Super. Ale... Aha, bo tak, bo przecież teraz się nie wybiera tych cech, tylko dopiero jak będzie się stawał tym dzieckiem. No dobra, no to co? No to chyba trzeba by zobaczyć, jak ten maluch tutaj wygląda. Także hono do lustra, młode. Okej, widzę, że kolor włosów ma po Danicie na bank. Kolor oczu? No chyba też raczej po Danicie, bo ona ma takie ciemne. W ogóle nie wiem, czy on nie jest całkowicie po niej. Jakoś tak. Po Alfim to chyba nic nie ma. <laughs> No, bo nawet odziedziczył to takie ombre, które zrobiłam tej Danicie. Nie no, ona miała takie czarne jakieś, więc ci damy czarne po prostu. No, jak słodko wygląda. No, ale wydaje mi się, że po Alfim to on nic nie odziedziczył, serio. Totalnie. Zero. A szkoda, bo Alfie ma bardzo ciekawe rysy. Jaką masz słodką koszulkę z małpką. No dobra, to widzę, że młody jest głodny i trzeba by go położyć spać. Ty weź nie obrażaj tej pani, tylko weź ją może po prostu wyproś, jak się nie umiesz z nią dogadać. Weź nakarm swojego wnuka. Już wystarczy. Krus, weź to tu posprzątaj, bo przecież się taki syf zrobił, że ja nie mogę. Impreza Simadoris była niesamowita. No dobra, dobra, fajnie. I młodego trzeba położyć spać, to weź, Danitko. Proszę cię, połóż swojego synka spać i potem sama się połóż spać. Czyli widzicie, żeby mieć epicką imprezkę, to musi wam Sim umrzeć na tej imprezce. No prosta zasada, no, jak widać. Nie nauczysz go chociaż dobra, mogę ci to zaznaczyć. Bo Alfiemu też to zaznaczyłam i zobaczymy. Znaczy w sumie to nie zobaczymy, kto go nauczy, bo tak w sumie to powołując się na to, co mówiłam wcześniej, to no Shanika umiera, kończy się seria, także no to jest ostatni odcinek tej serii, no.
Cóż, ja sobie na pewno będę tutaj pogrywać. Może po jakimś czasie zrobię taki update, co się tutaj wydarzyło. Może gdzieś tak przed śmiercią Doris, żebyście też widzieli, jak ona umiera, <laughs> bo to na pewno jest materiał warty obejrzenia. <laughs> Okej, no to w takim razie ja się żegnam. Mam nadzieję, że ta seria i ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, czy chcecie właśnie taki jakiś tam zobaczyć, co się będzie działo po jakimś tam czasie w tej rodzince. No i do zobaczenia, do usłyszenia następnych. Cześć!